To do ogłoszeń też jeszcze dołączę. Wczoraj był pan, mąż jednej pani, która tu jak w Polsce jest, to, to przybywa tutaj na mszę świętą. Przyjechał podzielić się radosną wiadomością, że znalazł pana, który by pomógł panu Jakubowi wymurować kapliczkę. Fachowiec fantastyczny. Rzecz, że nie wiadomo kiedy przyjdzie, bo roboty ma tyle, że jak tam zadzwoni, że może przyjść, to przyjdzie. No jak jeszcze by przyszła kwestia później, no, następna, najważniejsza, zapłaty, bo to fachowiec, który rzeczy robi za pieniądze, więc udało się owemu mężczyźnie przekazać. A co jakby pan pomógł? Zamiast szukać gościa, to niech pan tutaj przyjedzie i jeden, drugi, trzeci dzień panu Jakubowi pomoże. No i wyszło, że będzie, daj Boże, będzie mógł, jak tam dzieci nie będą w domu płakać, czy nie wiem co. Także proszę się modlić, żeby, żeby w następnym tygodniu jakieś prace mogły, mogły postąpić z tytułu, z tytułu czcigodnego Pana Instanta i, i Pana Zbigniewa, że śnieg nie spadnie, mróz nie przyjdzie, żeby jak Pan Bóg da na ósmego grudnia mogła być kapliczka skończona, tyle ile będzie skończona i poświęcona. Jest trzy lata jak, jak jest budowana. Dach to nie jest jakiś tam otwierany dach dla wyrzutni dronów, więc kumaci mężczyźni, którzy mają głowę na karku, umiejętność w rękach, powinni sami zrobić, chcieć zrobić. Kiedyś dawałem czcigodnym wiernym przykład, że znałem pana Michała, wygrał olimpiadę jakąś tam, czy konkurs architektów w Polsce na projekt cerkwi. Opowiadał mi o tym, jak to realizował i tam najważniejsza rzecz była, czy właściwie nie cerkwi, tylko monasteru jakiegoś prawosławnego. Sam był prawosławny. I, i coś mnie też tam dopytywał, co ja o tym myślę, ale mówi, naj-, najważniejsze jest, że, że, że to może długo powstawać, bo chodzi o to, że tam ludzie mają przynieść kamienie, które są na terenie i sami mają budować. Co, co do fachowców należy, to do fachowców, ale to ludzie mają budować, bo to jest dom Boży na ich terenie, do którego oni mają chodzić i to jest znak ich modlitwy. No to, to, to tak jest w naszym miejscu tutaj, że z mężczyzn, którzy praktykują na co dzień, jest czcigodny Pan i potem jak przychodzi do murowania, no to wychodziło, że Pan musiał ze mną murować. Ja się do tej pracy jakoś tam niespecjalnie tak garnę, bo to się idzie przyzwyczaić do takich, że tam ksiądz, ksiądz jest taki, przydaj, przynieś, podaj, pozamiataj i później się, i później się yy, słowa piękne powie, doceni, no albo się kłócimy z księdzem na sposób już taki właśnie wtedy, że to tam jest, no, kolega Bolek, nie? Także nie mówię, jakby pan Jakub powiedział i prosił, że jest potrzebna pomoc, że nie pomogę, ale dobrze, że Bogu dzięki, że, że pewnie jakoś na działanie żony przyjeżdża mężczyzna i jest gotowy pomagać, a ma już tu w tym tych domu udział w swojej pracy, więc na pewno coś tam z Bożą pomocą będzie poczynione.